I dzień doberek, dzień doberek, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. E, przychodzę do Was z filmem e, z Fablooxa. Czyli to jest współpraca z Fablooxem. Wysłali mi, zaproponowali mi po prostu do przetestowania trzy produkty. Czy mogłabym przetestować? Wiecie, że lubię testować produkty, zwłaszcza do ust, licząc, że oczywiście zgodziłam, zgodziłam się nad, z tym, dlatego że na to, licząc, że właśnie znajdę jakiegoś ulubieńca. I'm feeling good. fabloox Lip Plump and Repair Serum. Nie wiem, czy to jest Repair Serum. Nie czuję póki co tego. Używam na razie jeden z tych produktów. Akurat przez przypadek wybrałam ten. I z tego co widzę, to może to być chyba najjaśniejszy z kolorów, aczkolwiek sprawdzimy to sobie. Kolory mam trzy i nie wiem, czy to są wszystkie kolory z tej serii. To oczywiście linki i wszystko będzie w opisie pod filmem. Mam tutaj F sto, F sto dwadzieścia i F osiemdziesiąt. Ja w tym momencie testuję dla Was F sto dwadzieścia. Są to plumpery. Jak widzicie, może to być lip Plump i Repair Serum. Nie czuję tego Repair Serum jak na razie, mimo że za słabo stosuję, nie wiem, może za krótko. Wszystko po chińsku, więc tu Wam nic nie przeczytam. Ale wiem, że są one wzbogacone w <coughs> naturalne olejki, w olejek z awokado. Mm. Niby redukują te linie takie mimiczne naokoło ust w przeciągu siedmiu dni. Nawilżają. Nawilżają, no i niby właśnie przez te wykończenie takie świecące niby właśnie działają plumperowo, czyli uwypuklają, wiecie, złudzenie optyczne jest, że macie większe te usta. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wyglądają fajnie, podoba mi się opakowanie, jest bardzo proste, jest bardzo takie efektowne, wydaje mi się. Także w prostocie siła, zawsze to powtarzam. Fabloox, fajnie wykonane. Jeżeli chodzi o zapach, nic nie wyczuwam. Generalnie nic nie wyczuwam. Ten akurat, który już stosuję, jeżeli chodzi o aplikator, to jest taki dość słaby, dlatego że wolałabym, żeby był bardziej miękki. Ale mi się wycisnęło, widziałyście to? Ten kolor jest taki, no i taki on jest w rzeczywistości. Tu ostatnio mi przekłam-, przekłamywała kamerka. Więc tak to wygląda, zobaczcie. O, na ustach wygląda ten kolor Jak, jak nakładacie go więcej, tak jak teraz to zrobiłam, nie robiłam tego wcześniej, nakładałam dużo mniej, to faktycznie fajne jest uczucie. Ale jak nakładacie go tak mniej na tą szczoteczkę, chyba że ta szczoteczka się wyrobi, ten aplikator, bo jak na razie to jest taki, porównując go z innymi, to jest średni. Porównując go na przykład z olejkiem moim tym z Avonu, to aplikator się chowa, ale też nie jest najgorszy. Natomiast uważam, że w takich produktach ważny jest i aplikacja, czyli aplikator, sposób aplikowania, jak i produkt. No i tak wygląda ten kolor. Dajcie mi znać, jak on wygląda na ustach z Waszej perspektywy. Postaram się tutaj odwrócić o, do światła. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że troszeczkę jest tutaj chwytu marketingowego, dlatego że umówmy się, każdy produkt, który daje błysk na ustach, to robi te takie złudzenie optyczne tego, że usta wydają się być większe. Także tak wygląda ten pierwszy kolorek i to jest ten sto dwadzieścia. To jest taki najjaśniejszy, najbezpieczniejszy, naprawdę bardzo ładnie wygląda na ustach. Jedyne co czujecie to takie taki chłodek, taką miętę, może trochę papryczkę, ale nie szczypiącą, czyli bardziej chłodek, ale wiecie o co mi chodzi, że ten efekt tej papryczki, chili, kurde, jak jest w błyszczykach, to szczypie, a tutaj to nie szczypie. Dobra. Także tak wygląda pierwszy z kolorków i to jest właśnie dokładnie ten F sto dwadzieścia, nazywa się First Kiss. Tak to wygląda. I on jest, myślę, że najbezpieczniejszy. Jeszcze raz pokażę na zbliżeniu. Bardzo ładnie wygląda on na ustach, bardzo ładnie się świeci w słońcu, w świetle. Naprawdę fajny produkt, tylko tak jak mówię, dla mnie on mógłby... Ja, ja to jestem przyzwyczajona do takiej grubej warstwy, czyli jak sobie nawalę tego olejku, to, to, no, to wiecie, te usta są takie nasączone, takie, takie soczyste. A tutaj trzeba się tą, tym aplikatorkiem jednak troszkę namachać lub wycisnąć więcej produktu, żeby osiągnąć też ten efekt. Nie jest najgorzej, ale też dupki nie urywa, wydaje mi się, w porównaniu z innymi plumperami, ale jest fajny. Jest fajny, uczucie jest fajne. Jeżeli ktoś nie lubi zapachowych produktów, no to tutaj nie będzie nikogo drażnić, bo nic nie czuć. Więc to jest pierwszy z kolorków. Drugim kolorkiem jest, to jest kolorek F sto First Date. Może mieć jakiś serum, może i trochę, bo faktycznie teraz jak wytarłam, to, to, to czuję te nawilżenie, ale ono szybko też schodzi. O, też ładny. Nawet nie wiem, czy ładniejszy nie jest. Ten jest taki... O, to on jest bardziej mój. Bardzo blado-różowy. Tak, zdecydowanie bardziej mój. Tak wygląda.
O tak, i jak pierwszy raz używacie ten aplikator, to jest tragedia, nie? Taki typowo chiński aplikator. Ale sam produkt spoko. To jest bardziej mój kolor. No ja zaczęłam sobie do testu brać, wzięłam po prostu pierwszy lepszy, ja nawet nie wiedziałam, że są trzy różne kolory, nie? Myślałam, że dostałam po prostu trzy takie te błyszczyki. No dobra, więc mamy tutaj taki blado-różowy, tamten był taki w trochę pomarańcz. Jeszcze zaraz je wycisnę i też Wam pokażę. To jest właśnie kolorek F sto First Date. Z daleka to on jest trochę podobny do tamtego, tylko faktycznie jest taki bardziej mój. On jest bardziej neutralny, bardziej naturalny, nie dający żadnego odcienia. To jest taki typowo blady, różowy, taki, nie, nie blady, no tak, blady różowy. Taki pudrowy nawet różowy bym powiedziała. Także też możecie dać znać, w którym mi lepiej. Wydaje mi się, że ten będzie chyba dla mnie najfajniejszy. Aż szkoda mi zmazywać. Ok, ale muszę. Tak, on jest taki bardziej w róż. I ostatni, one są fajne, one są nietintujące, więc ten na przykład pomarańcz w ogóle jakby, wiecie, nie macie ust pomarańczowych, co jest fajne. I trzeci o kolorku F osiemdziesiąt, nazywa się First Sight. Dobra, i jaki ty jesteś? Pewnie jakiś bardziej przeźroczysty, super, czyli żaden nie jest taki mocny, ekstra. To akurat mi się bardzo podoba, czyli wszystkie będą generalnie moje. To jest fajne. Zobaczcie, on jest po prostu przeźroczysty, biały, clear. Super sprawa. Ekstra. Ekstra. Ja się bałam, że będzie tutaj jakiś taki mm, różowy, yy, bardzo mocny. Tego się bałam. Wszystkie moje. Fajne, tylko zmieniłabym aplikator. To jest jedyne moje zastrzeżenie. Opakowanie super, wyciska się super, ale aplikator nie jest wygodny. No i jest taki totalnie prześ-, przeźroczysty, bym powiedziała. Taki najbardziej neutralny ze wszystkich. Nie wiem, gdzie mam się pokazać. Tak on wygląda. Wydaje mi się, że wszystkie trzy naprawdę są bardzo fajne. Jeżeli nie lubicie koloru na ustach, to, to wszystkie trzy Wam się spodobają. Tak jak mówię, tutaj mamy przeźroczysty. Tak to wygląda, taki perłowy, ale nie zostawia perłowego odcienia, tylko właśnie przeźroczysty, transparentny. Następny jest mój chyba ulubiony, to jest taki jak guma balonowa dosłownie, taki blado-różowy, fantastyczny, uwielbiam. I ten jest, można powiedzieć, że taki najbardziej fikuśny, od niego zaczęłam. I on jest taki, ja bym powiedziała, to jest kolor, nie wiem, łososiowy. Taki, taki niby pomarańcz, soczysty, bardzo fajny też jest ten kolor, taki żywy, ale na ustach jest nie, nie, niewidoczny jako taki kolor. Także tak wyglądają te trzy produkty.
Bardzo proszę, tak wyglądają opakowania. Wydaje mi się, że naprawdę są bardzo fajne. Fajnie opakowane. Zastrzeżenie jedno jedyne mam do aplikatora. Mo-, mogliby popracować nad fajniejszym aplikatorem. Chodzi mi o to, żeby on był przyjemniejszy i żeby nabierał troszeczkę więcej tego produktu. Wiecie, o co mi chodzi? I jakoś tak, żeby to rozcieranie tego produktu było fajniejsze. E, efekt na ustach mi się bardzo podoba. Mm, ja i tak wszystkie błyszczyki, w-, nawet te za trzy cztery dychy, ja je zjadam po prostu i co chwilę muszę sobie aplikować, e, na nowo, więc, e, to mnie akurat w ogóle nie zaskakuje i jakby pod tym kątem nie oceniam żadnych produktów, czyli nie powiem Wam, że <clears throat> ten produkt jest beznadziejny, bo się zjada, bo ja zjadam wszystkie produkty, jakie mam na ustach, zwłaszcza te takie, e, tłustej konsystencji mm, formuły. Także Fabloox, bardzo proszę, zniżka minus piętnaście procent ode mnie dla Was na hasło SPRINGSALE. I tak jak powiedziałam, te błyszczyki są, e, mają w składzie olejki naturalne, e, olejek z awokado oraz witaminę E. E, dlatego też są nazywane, e, serum takim naprawczym, więc jak zejdzie Wam ta pierwsza wie-, wierzchnia warstwa, e, z ust, no to pod spodem macie niby właśnie naprawcze serum. Na ten temat się jeszcze nie wypowiem, nie powiem, czy to fajnie zostawia te usta nawilżone, czy też nie, bo ja tuż po tym, jak tylko mi to schodzi, to poprawiam, więc ciężko mi powiedzieć, czy, <clears throat> czy tak jest. E, tak wyglądają te trzy produkty, e, tak wyglądają ich opakowania. E, link do tych produktów znajdziecie w opisie pod filmem. Też Wam wstawię ich Instagrama tutaj, e, bo też, e, takowy posiadają. Em, nie wiem, czy jest więcej kolorów, czy też nie, czy mam wszystkie trzy. E, w każdym razie ja przetestowałam Wam F osiemdziesiąt, który nazywa się First Sight, F dziesięć, e, F sto, czyli First Date i F sto dwadzieścia First Kiss. Tak wyglądają opakowania. Bardzo proste, ale bardzo mi się podoba. Kolorystyka mi się bardzo podoba. Różowego, takiego pudrowego z, ze złotem. To by było na tyle. Dajcie mi znać, <clears throat> który z tych błyszczyków przykuł Waszą uwagę. Wydaje mi się, że tak wykończeniowo one wszystkie są podobne. Więc jaki byście nie wzięły, to wydaje mi się, że jeżeli lubicie przeźroczysty taki, e, efekt właśnie takiego nabłyszczenia na ustach, to wszystkie trzy Wam się spodobają, którego byście nie wzięły. Żaden z nich nie jest tintowy, nie, nie farbuje Wam, e, ust w jakimś tam konkretnym kolorze, także naprawdę super sprawa. Tutaj jeszcze macie właśnie też te numerki. Nie wiem tylko, czy to będzie widać w tymże świetle. E, więc to by było na tyle. E, wszystkie linki do tych produktów, wszystko będziecie mieć w opisie pod filmem. Dziękuję za chwilę uwagi, pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie o kodzie zniżkowym SPRINGSALE minus piętnaście procent do wykorzystania na produkty z firmy Fabloox. Także zapraszam do śledzenia ich, e, profilu. Ja się z Wami żegnam. To był krótki filmik, e, z testem Fablooxa. Dziękuję za chwilę uwagi. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Buziaczki. Bajo!